Promocja nalicza się, gdy klient podczas płatności stoi na rękach i recytuje drugą zwrotkę hymnu Mongolii od tyłu? Promocja obejmuje tylko Geralta z Rivii? O, w dupę, śniło mi się, że była wycieczka klasowa i się zesrałem w spodnie. O, czyli to mi się nie wydawało. No, w końcu hotel. Ile to ma gwiazdek? -2 na Google, a w całej reszcie -6. Uff, lepiej niż rok temu. Pora na zakupy w Biedrze. A co tu robi tyle palet?
Nie stój na środku, gówniarzu!
No i co? No mów pan jakieś mądre rzeczy, coś ten. W Anglii od 700 lat nie można rzucać kamieniami w łabędzie. Aha.
O hej, to ja, Lisia. Dziękuję wam za 220 subskrypcji na tym kanale. Zostaw subika po więcej takiego kontentu. Love was.
Moja Biedronka daje dużo zniżek.
Już jedną dostałem na wejściu, starczy mi.
Czy na pewno nie chcesz zniżek?
Nie! Mamy dla was quiz. Zgadnij, co to za budowla. A. Gołąb liżący kruka. B. Coca-Cola Zero. C. Ford Focus 1.6 benzyna. D. Harry Potter. Domyślam się, że większość z was zgadła. Oczywiście żadne z tych. Trzecie miejsce zajmuje niewidzialny dom. Całość wygląda bardzo stabilnie. Okna w stylu romańskim prezentują się wybornie, a te fundamenty? O. Zaraz będzie ten asystent. Halo! No w końcu, Jezu. Zamykamy już! No, a nie, ale miał mi asystent pomóc. Wypadł ze sklepu. Ty parówo, zaraz pójdę do Lidla. No, nie, no dobra, już masz, Boże.